Mówiłeś o meblach, więc tutaj też podzielę się swoim przykładem. Ja pracowałam kiedyś z klientem, który sprzedawał meble. Były to meble projektowane na zamówienie, fotele i kanapy głównie. Jakieś tam narożniki, szezlongi, ale to, to były głównie fotele i kanapy. Natomiast to, co było ciekawe, oni nie sprzedawali ani przez żadne salony, ani przez żadne sklepy, natomiast większość ich sprzedaży byli takimi dosyć drogimi meblami, dokonywana była przez architektów. I przez długi czas mieli bardzo duży problem w tym, że no, nie mieli gdzie pokazać tych mebli, nie, klient nie mógł pójść i sprawdzić, jak to wygląda, usiąść sobie, czy wygodne. Natomiast zmienili jedną rzecz. Dali do, do tych architektów takie próbniki materiału. I okazuje się, że próbnik materiału i samo to, że klient sobie dotknął, pomiział, i to już mu wystarczyło do tego, żeby podjąć decyzję zakupową i sama skuteczność sprzedaży zwiększyła się dużo tylko dzięki temu, że były próbniki materiałów. Nawet nie trzeba było nigdzie wystawiać mebli.